Najlepszy w historii polski tenisista Wojciech Fibak znów zagrał w Łodzi. Największą atrakcją międzynarodowego turnieju tenisa seniorów Wiesław Lewandowski Open była powtórka łódzkiego finału Mistrzostw Polski sprzed 35 lat. Mówimy o meczu Fibak-Niedźwiecki.
Przez 35 lat, jakie minęły od tamtego meczu, zmieniło się wiele. Obaj rywale są nieco starsi, nieco wolniej poruszają się na korcie, choć technika i elegancja pozostała. Zmieniło się też miejsce. Tamten finał rozegrany był na nieistniejącym już centralnym korcie Miejskiego Klubu Tenisowego w Parku Poniatowskiego.
Jako dyrektor turnieju musiałem wezwać milicję, która pilnowała całego obiektu, bo nam skakali młodzi ludzie przez siatkę, a część młodzieży wisiała na drzewach. To był mecz, jakiego ja, przepraszam, widziałem wiele meczów na świecie i poza Polską, to takiego entuzjazmu to nie widziałem w życiu.
Nic więc dziwnego, że wspomnienie tamtego meczu wciąż żyje także w obu jego uczestnikach.
To chyba było wczoraj, prawda? Podobna atmosfera, to znaczy mecz trwał troszeczkę dłużej, był bardziej wyrównany, ale na pewno powrócimy do tego rodzaju spotkań, prawda, Wojtku?
Tak, ja nie mogę. Tak, ja nie mogę uwierzyć, że tyle lat minęło. Bardzo miło się znaleźć w Łodzi, cudowna publiczność, pan Wiesław Lewandowski, organizator, Maciek Dobrowolski, sędzia, wspaniała atmosfera, Jacek po drugiej stronie siatki.
I zwycięstwo. Podobnie jak w 1975 roku wygrał Wojciech Fibak. Wtedy właśnie w Polsce narodziła się fibakomania i zaroiło się od dzieci biegających z rakietami po kortach. Także i teraz organizatorzy turnieju zaprosili młodych ludzi na spotkanie z wielkimi mistrzami.
Dzieci trzeba uczyć. Jedne powinny uczyć się grać w tenisa zawodowo, a inne rekreacyjnie. Czy człowiek powinien umieć wiele? Nawet do kultury osobistej należałoby umieć odbić piłkę rakietą.
A o popularności tenisa najlepiej świadczy liczba uczestników turniejów organizowanych przez Wiesława Lewandowskiego, na które przyjeżdżają setki graczy nie tylko z Polski, ale i z zagranicy.
Wywołany do tablicy, zakochany w tenisie od lat, Wiesław Lewandowski. Dobry wieczór panu.
Dobry wieczór panu.
Pan szuka takich perełek tenisowych w Łodzi po to, żeby kiedyś podczas na przykład US Open, żebyśmy mogli oglądać kogoś, kto podczas pana turnieju na przykład pojawił się i fantastycznie grał.
Tak, to by mnie bardzo cieszyło. Myślę, że trochę czasu na to potrzeba, ale musimy pokazywać mistrzów, jak również seniorzy muszą odbywać tu mecze. W moim turnieju również startują dzieci, co jest bardzo ważne, ponieważ dzieci są przyszłością, przyszłością narodu, sportu, tenisa. Tenis jest piękną, szlachetną grą i to jest bardzo ważne, żeby uczyć dzieci. Tak jak ja już wcześniej powiedziałem, my powinniśmy dokonywać pewnej selekcji, które dziecko nadaje się do wyczynu, które dziecko do rekreacji. Powinniśmy uczyć. Ja myślę, w perspektywie powinna powstać w Łodzi Akademia Tenisa, gdzie regularnie uczyłoby się teorii i techniki.
Jak wielu zawodników pojawiło się w Łodzi i tych ostatnich dni? Mam nadzieję, że były emocjonujące w ogóle.
Tak, ja jestem pod wrażeniem tego wielkiego przeżycia, ponieważ do Łodzi przyjechało 206 zawodników.
To dużo.
Tak, to bardzo dużo. Podobny turniej międzynarodowy też po raz pierwszy, jak tu w Łodzi, był w Szczecinie, do którego zgłosiło się 57 osób, a więc Łódź cały czas jest górą, że przyjeżdżają do nas ludzie, cieszą się, niesamowite przeżycie.
Łódź górą.
Wręczyliśmy ponad 110 medali, nagrody, dyplomy. Ludzie z łzami w oczach żegnali się z nami, podziwiają, roznoszą te wieści po różnych turniejach w kraju i za granicą.
Panie Wiesławie, a co by było, gdyby Wojciech Fibak jednak przegrał ten wspomnieniowy, można powiedzieć, mecz?
No, nic by się nie stało, aczkolwiek nie.
Czy panowie byli umówieni, ustawieni, że Fibak wygrywa, Niedźwiecki przegrywa?
To był dla pana Jacka Niedźwieckiego to był pewien problem, ponieważ on przyjechał z kontuzją barku, ale mimo wszystko, jak oglądałem ten mecz, te uderzenia Wojtka Fibaka, no są niesamowite. To jest bajka. To jest bajka i myślę, że to jest wielkie przeżycie, żeby takich mistrzów oglądać, mieć ich blisko. Ja też tu w turnieju uczestniczą dzieci. Dzieci uczyły się podawać piłeczki, bo tego też się trzeba nauczyć.
A w przyszłości pewnie będą takimi Federerami, czego oczywiście życzymy tym wszystkim zawodnikom.
Tak, ja myślę, tak.
Dziękuję panu bardzo za wizytę w studiu.
Dziękuję bardzo.
Turnieje Wiesława Lewandowskiego organizowane są w Centrum Sportu i Rekreacji w Parku 3 Maja.